W tym czasie Mojżesz dorósł. To jest takie piękne, że Bóg ciągle nam daje czas, żebyśmy dorastali. I że nasze życie dzieje się w czasie. Że nasze życie nie jest gotowe. Czy ktoś z was tu obecnych może stwierdzić, że już wszystko jest gotowe w twoim życiu? Wszystko masz gotowe już? Przyszli do mnie kiedyś przedstawiciele pewnej wspólnoty, która ma taki trochę problem z Kościołem, z doktryną Kościoła i mówią, że Kościół nie jest uczciwy, bo wszystkim mówi, że kocha, tak jak Jezus, bezinteresownie, bez warunków. Kiedy się jednak wejdzie do Kościoła, to Kościół mówi, kocham cię, ale, ale. Przypomina mi się taka piosenka sprzed lat, pamiętacie? Może też ją śpiewacie, ale wtedy śpiewaliśmy ją, że Bóg kocha cię takiego, jaki jesteś. No ale to nie jest katolickie, to nie jest chrześcijańskie do końca. Bóg mnie kocha takiego, jakim jestem i dlatego nie pozwoli, żebym został taki, jaki jestem. On ma dla mnie ciągle więcej. I mówię przedstawicielom tej wspólnoty, że właśnie to ale Kościoła polega na tym, że Bóg ma ciągle więcej. Jesteście gotowi już? Już jesteście w pełni napełnieni tym, co Bóg dla was ma? Bóg ma ciągle więcej. I my jesteśmy w pewnym procesie, tak jak Mojżesz był w pewnym procesie. On nie był gotowy, ale w tym czasie już dorósł do pewnych doświadczeń, do pewnych wyborów. I właśnie go takiego spotykamy. Mojżesza, który jeszcze nie jest gotowy, uczestniczy w jakimś procesie, bo Bóg ma dla niego misję. Jeśli nie wejdę w ten proces, to nie dojdę do, do tego momentu, gdzie Bóg powierzy mi misję. Kiedy nie rozpoznam, że ten proces jest przez Boga przygotowany, że On wszystko ma pod kontrolą, że On chce, żebym w tym procesie uczestniczył osobiście, bo mnie traktuje poważnie, bo nie robi wszystkiego za mnie, tylko dając mi swoją łaskę, jednocześnie chce, żebym współpracował z tą łaską. I to jest piękne, bo każdy z nas czuje się współtwórcą swojego życia, tak jak Mojżesz. Poznajemy Mojżesza jako tego, który został wyjęty z wody. I wiemy, że to jest taki piękny opis, definicja chrztu. Każdy z nas jest wyjęty z wody, każdy z nas jest Mojżeszem.
W każdym z nas jest Hebrajczyk, czyli członek Bożego ludu, i w każdym z nas jest, jak się okazuje, Egipcjanin, czyli ten, który się wychowuje na dworze faraona, tak jak Mojżesz, i ma pewne zwyczaje faraona w sobie. Jesteśmy ochrzczeni, każdy z nas, ale jednocześnie ten stary człowiek ciągle się odzywa, ciągle próbuje podnieść głowę. Ten Egipcjanin w nas ma ciągle wiele do powiedzenia. Tak więc mamy taką jakby podwójną tożsamość. Mieszka we mnie Hebrajczyk wyjęty z wody i Egipcjanin żyjący na dworze faraona. I patrzymy na tego Mojżesza, który próbuje się odnaleźć i próbuje wejść do jakiejś wspólnoty, znaleźć sobie przyjaciół. Odkrywa może, że jednak więcej jest tym wyjętym z wody niż tym z dworu faraona. Tak czytamy później w liście do Hebrajczyków. Jest tam taki jedenasty rozdział, gdzie jest mowa o bohaterach wiary, co oni tam zrobili, dlaczego są godni pochwały. I wiemy, że Mojżesz w pewnym momencie nie chciał już być nazywany synem córki faraona. I może to jest właśnie ten moment, kiedy zobaczył swoich rodaków, zobaczył, że są ciemiężeni, krzywdzeni i próbował zareagować. I zareagował w niewłaściwy sposób. I to jest też pytanie dla nas. My czasami, do nas. My czasami też chcemy budować pewne rzeczy, dobre rzeczy, ale za pomocą złych środków. Mojżesz zareagował w ten sposób, że chcąc obronić swojego rodaka, zabił Egipcjanina. Pamiętamy takiego kogoś później w Nowym Testamencie, Piotr mu było na imię, kiedy w obronie Jezusa wyciągnął miecz i obciął ucho Malchusowi. I pamiętamy, że Jezus powiedział: Piotrze, tak się nie robi. Kto mieczem wojuje, od miecza ginie. Nie wolno dobra wprowadzać złem. Nie ma takiej zasady. To jest nasz problem, bo my byśmy chcieli powyrywać chwasty, zapominając o tym, że przy okazji byśmy wyrywali pszenicę. Bóg nas uczy cierpliwości, Bóg nas uczy długomyślności, Bóg uczy nas tego, żeby każdemu dawać szansę. Chrześcijanin tak naprawdę nie ma wrogów. Może mieć wrogów takich, którzy go traktują jako wroga, ale ja sam z siebie nie mogę mieć wrogów. Pomyśl sobie, czy, czy masz w sobie jakieś takie myśli, pragnienia, emocje wobec kogoś, które mógłbyś nazwać wrogością, nieprzebaczeniem, nienawiścią, gniewem, złością.
To nie jest po chrześcijańsku. Oczywiście to jest pewien proces, który się we mnie dokonuje, nie zawsze mam na to wpływ, ale ważne, żeby pracować nad tym, że ja nie mam wrogów. Kiedyś kardynał Wyszyński się zastanawiał, czy będąc w Komańczy, czy Bóg go nie oszukał, kiedy mówił do Piotra, że kto, kto pójdzie za mną, będzie miał sto razy więcej braci, sióstr, ojców, matek, i pól i tak dalej. sto razy więcej. A on ma tutaj wrogów wokół siebie. I potem na modlitwie uświadomił sobie, że oni może mnie traktują jako wroga, ale ja mam ich traktować jak braci. I wtedy nie mam wrogów. On się modlił za nich, za swoich nieprzyjaciół, za tych, którzy go takim czynili. Jak mamy walczyć? No bo tu jest ewidentna walka, którą Bóg nas, do której nas zaprasza, bo życie jest wojowaniem. Gwałtownicy zdobywają Królestwo Boże. I my mamy walczyć. Kobiety też, mężczyźni też. Jak ma ta walka wyglądać? Wiemy, że to ma być duchowa walka. Nie toczymy walki przeciw krwi i ciału. To jeszcze raz święty Paweł powtarza, że żaden człowiek nie jest twoim wrogiem. Żaden człowiek nie jest twoim wrogiem. Pewien wódz miał, jak mówił swoim dworzanom, jechać na bitwę i zniszczyć swojego wroga. I wieczorem zobaczono, że on z tym wrogiem siedzi przy stole i je kolację. I zdziwieni pytają, miałeś go zniszczyć. A on mówi, zniszczyłem go, uczyniłem go moim przyjacielem. Zniszczyłem go, uczyniłem go moim przyjacielem. Jak walczyć? Nie toczymy walki przeciw krwi i ciału. Żaden człowiek nie jest naszym wrogiem. Nawet jeśli nas nie chce, tak jak często w tych waszych towarzystwach młodzieńczych macie swoje grupy, wspólnoty rówieśnicze i niektórzy was po prostu nie chcą, jakoś ignorują, odrzucają. Niedawno przyszła pewna młoda osoba do mnie, do kurii i mówi, że czuje się właśnie szykanowana przez swoją grupę rówieśniczą, że czuje się wyśmiewana ze względu na wiarę. To nie jest łatwe. I czasami rodzi się taki sprzeciw, bunt i złość i chcielibyśmy reagować gwałtownie, tak jak może Mojżesz. Albo chcielibyśmy bronić takich, którzy są w taki sposób traktowani. Więc Słowo Boże mówi, toczymy walkę przeciw pierwiastkom duchowym zła. Przeciw pierwiastkom duchowym zła. Kiedy dzisiaj patrzymy na Ewangelię, słyszymy, to Jezus przywołał uczniów do siebie, a potem dał im władzę wyrzucania złych duchów.
To jest ciekawe. Potem, żeby leczyli ich słabości. Ale pokazuje, że ta duchowa walka wciąż jest wokół nas, że my jesteśmy zanurzeni w duchowej walce, że my nie możemy powiedzieć, że wszystko jest już załatwione. To jest pewien proces, to jest pewien czas walki, w którym jesteśmy. I wśród tych zaproszonych do Jezusa i obdarzonych władzą był Judasz, ten, który go zdradził. Jak czytamy ten zestaw apostołów, ich imiona, to jesteśmy zaskoczeni, bo na końcu jest i Judasz Iskariota, ten, który go zdradził. Jezus go wyposażył, najpierw go zawołał do siebie, a potem go wyposażył we władzę wyrzucania złych duchów i leczenia słabości innych. Jezus nie rezygnuje z nikogo. Jezus nie, nie żartuje z nikogo. Nie stworzył kogoś dla żartu, po to, żeby go potem odrzucić i potępić. Każdemu daje szansę. I teraz stoimy, słuchając tego słowa, wobec takiego dylematu. Czy chcemy jak Mojżesz się rozwijać i stać się zwycięzcami i wyzwolicielami siebie i innych w Chrystusie, czy też obdarzeni tym samym, co Mojżesz, chcemy jak Judasz roztrwonić, rozproszyć, zaniedbać to wszystko, co otrzymaliśmy, duchowe dary, przegrać życie. Chcesz wzrastać jak Mojżesz, czy chcesz się degradować jak Judasz? Bóg daje łaskę i jednemu, i drugiemu. Bóg daje każdemu z nas możliwość korzystania z tego, że jesteśmy zanurzeni w wodzie i wyjęci z wody, wykąpani w wodach chrztu. Każdy ma taką samą szansę. I teraz dużo zależy od nas. Więc jak stać się Mojżeszem, który dorasta, żeby być wyzwolicielem, żeby nie stać się Judaszem? Więc pierwsza rzecz, pamiętamy, Jezus przywołał ich do siebie. To jest bardzo ważne, żebyśmy nie budowali swojej, swojego życia, nie walczyli bez Niego. On przywołał ich do siebie. Mojżesz po tym wydarzeniu, kiedy źle walczył, zamordował człowieka, poszedł na pustynię. Pustynia kojarzy nam się z miejscem modlitwy. I wiemy, pamiętamy, jak Jezus, drugi Mojżesz na pustyni słyszy, jeśli jesteś Synem Bożym, zrób to i to. I na pustyni jesteśmy kuszeni, bo ta walka polega na tym, że nie tylko my walczymy, ale ktoś na nas też oddziałuje. I zły duch Jezusowi mówił, jeśli jesteś Synem Bożym. Definiuje Jezusowi, jak ma być Synem Bożym, jak ma wyglądać jego bycie dzieckiem Boga. I to jest takie pierwsze kuszenie, które każdy z nas otrzymuje. Dziecko Boże postępuje tak i tak. I czasami nawet nie wiemy, że to jest potrzeb złego ducha. Bo często mamy do czynienia z wieloma duchami i czasami myślimy, że to jest Boży Duch, a to nie jest koniecznie On. Więc tutaj jesteśmy kuszeni do takich dwóch rzeczy. Najpierw, że nie jesteś Bożym dzieckiem, bo żyjesz jak żyjesz, nie masz szans żadnych przed Bogiem, bo się zachowujesz w taki, a nie inny sposób, bo nie stać się na pokonanie pewnych grzechów, nałogów, więc nie jesteś Bożym dzieckiem. To zwykle wtedy, kiedy grzeszymy. I druga rzecz, kiedy przychodzi do nas jakieś zło, jakaś choroba, jakieś nieszczęście na nas albo na kogoś bliskiego, to słyszymy od tego złego ducha: Bóg nie jest twoim ojcem. Gdyby był twoim ojcem, to by nie dopuścił do takiego cierpienia w twoim życiu albo w cierpieniu, cierpienia w życiu twoich bliskich. Więc Bóg nie jest ojcem. I to jest pierwsze kuszenie. I dlatego potrzebujemy iść na modlitwę, żeby słyszeć Świętego Ducha, który będzie przekonywał ciebie, mnie, mów do Boga, tato. Bóg jest ojcem. Wiecie, co usłyszał Mojżesz na pustyni? Pewno to będzie jeszcze w następnych dniach. Ale to już ważne jest, bo zrozumiał, że nie da się tak walczyć, bo to są negatywne konsekwencje. Poszedł na pustynię i pierwszy raz usłyszał, że ktoś woła jego imię na górze Synaj. Mojżeszu, Mojżeszu. Wyjęty z wody, ochrzczony. Ale kiedyś przeczytałem taki komentarz do tego, że to imię można jeszcze właśnie w tym języku staroegipskim przeczytać inaczej, że Bóg woła do niego Mzes, Mzes. Mojżeszu, Mojżeszu. To jest takie echo, pamiętamy może z historii czy z mitów egipskich, Ramzes. Ra, czyli słońce, Mzes, syn. Syn słońca. A Mojżesz jest tylko Mzes, czyli synu, synu. I on się pyta, kim jesteś? I słyszy, jestem, który jestem dla ciebie tutaj obecny. Bóg przyznał się do Mojżesza. Jesteś moim synem. Modlitwa jest po to, żebyśmy wiedzieli, kim jesteśmy naprawdę. Żebyśmy odkryli naszą tożsamość prawdziwą. Bóg się do, ciebie, do, do nas przyznaje na modlitwie. Tak ważna jest modlitwa. Jezus przyprowadził, przywołał uczniów do siebie, bo Jezus jest jedynym, który nas zaprowadzi do Ojca. I powie, możesz wołać do Ojca, do Boga tato, bo ja to sprawiłem. I to jest najważniejsza, najsilniejsza nasza broń w walce duchowej. Moim tatą jest Bóg. Bóg jest moim tatą. I kolejna rzecz, która ważna jest w tej walce. Kuszeni jesteśmy też do samotności. To jest taka strategia złego ducha, że zostań sam. Nie buduj wspólnoty. Nie idź do ludzi. Oni są gorsi od ciebie albo lepsi od ciebie. Powiesz im coś o sobie, to wykorzystają, wyśmieją, upublicznią. I mamy takie pokusy, żeby nie wchodzić w relacje z ludźmi, żeby nie wchodzić we wspólnotę. A Bóg nas stworzył na wzór i podobieństwo swoje, bo jesteśmy do Niego podobni i najlepiej się czujemy we wspólnocie, chociaż to nie jest łatwe. Ale jesteśmy zaproszeni do wspólnoty. Któż cię ustanowił naszym przełożonym albo rozjemcą? Taki jest problem, że nie umiemy być we wspólnocie, bo albo lubimy rządzić i być przełożonymi, <laughs> albo chcemy właśnie wchodzić między ludzi, ustawiać ich po swojemu. To nie jest takie proste. Ale to nie znaczy, że nie mamy szukać wspólnoty. Jesteśmy zaproszeni do wspólnoty, bo wspólnota uzdrawia, bo wspólnota pomaga wzrastać, bo wspólnota podnosi. Takie proste doświadczenie, kiedy mówimy choćby wyznanie wiary w czasie mszy niedzielnej czy świątecznej i jak mówimy razem, to to credo płynie od początku do końca, a jak przyjdzie nam powiedzieć samemu credo, to byśmy się pomylili, ja też bym nieraz się pomylił. I tak samo jak wierzymy razem, idziemy razem, to w jednym momencie ktoś tam zasłabnie w wierze, czegoś nie potrafi, ma jakiś problem, zapomni jakąś frazę, nie umie według niej żyć, ale inni go ciągną, wspólnota go ciągnie, tak jak tutaj. Każdy z nas ma jakieś tam dylematy w wierze, ale wszyscy razem jako wspólnota idziemy do przodu w pełni wiary, świadomi tego, kim jesteśmy. Kolejna rzecz to w tej walce trzeba wiedzieć, że będziemy kuszeni do naszych słabych miejsc.
Że będziemy kuszeni do tego, w czym jesteśmy słabi. Zły duch wie, gdzie jest nasza pięta Achillesa, gdzie ciągle upadamy, gdzie ciągle wracamy do tego, co może już przezwyciężyliśmy, byliśmy na niejednych rekolekcjach, tu w Kokotku już wiele razy, słyszeliśmy o tym i początkowo nam się udaje, ale potem znowu gdzieś tam przyjdzie uderzenie, nie jesteśmy przygotowani i się okazuje, że przegrywamy jeszcze niżej, padamy niż wcześniej. Mojżesz odmówił nazywania się synem córki faraona. Przyszedł taki moment. I co? I zastosował to, co stosował na dworze faraon. Przemoc. Miał skłonności do przemocy faraon, wiemy od początku, zabijał dzieci Hebrajczyków, uciskał ich. Taki był dwór faraona. Mojżesz się od tego odciął. Nie chce być nazywany córką, synem faraona, córki faraona. A jednak powrócił do przemocy, chociaż chciał się od niej odciąć. Mamy takie słabe miejsca. Jesteśmy dobrzy w czymś złym. <laughs> Jesteśmy dobrzy w dobrym, ale też jesteśmy dobrzy w czymś złym. Czasami nam się udaje to pokonać, ale często do tego wracamy. I bardzo ważna jest tutaj pokora. W walce duchowej bardzo ważna jest pokora, żebyśmy raz nie osądzali innych, którzy popełniają błędy i grzeszą, a drugie, żebyśmy sami byli świadomi, że możemy łatwo upaść. I ostatnia rzecz to kuszenie do pozorów dobra. Albo jak święty Ignacy powie mocniej, że złych, zły kusi do złego, a dobrych kusi do dobrego. I czasem na to się możemy nabrać. Do takich pozorów dobra. Na czym to polega? Rozejrzał się na wszystkie strony. Ciekawe, jak to wyglądało, jak się to Mojżesz rozglądał na wszystkie strony, a widząc, że nie ma nikogo, zabił Egipcjanina. Nie ma nikogo. A zapomniał, że widzi Bóg. Bóg widzi. Na czym polega to kuszenie do dobra? Na tym, że nie pytasz Boga, czy to mu się podoba, co chcesz zrobić. Czasami chcemy zrobić dobre rzeczy i one są może i dobre, ale pytanie, czy Bóg pod tym się podpisuje, czy to jest dobre według Niego, czy dla Niego jest to dobre, czy On chce, żebyś to dobro zrobił tu i teraz. Bo czasami uciekamy od naszego powołania, od tego, co mamy robić dobrego w życiu, może trudnego, bolesnego, ale to jest nasze powołanie. Ale żeby się oszukać, to wybieramy jakieś inne dobro, łatwiejsze, lepsze, popularniejsze, korzystniejsze i za tym idziemy. No przecież robimy dobro.
Ale Bóg mówi, no akurat niekoniecznie chciałbym, żebyś to robił. Ale mamy takie poczucie, że zrobiliśmy coś dobrego. Więc nie zawsze to, że, to, że coś dobrego robię, jest dobre. I to wcale nie jest jakaś wyższa duchowość. To jest po prostu normalne życie chrześcijańskie. Zapominamy, że Bóg widzi. Co na to Bóg, na to, co ty chcesz zrobić? On się nie zapytał Pana Boga, Boga swoich, swoich rodziców, co on na to? Czy to zabijanie się Bogu podoba? Dlatego ważne jest tu Słowo Boże w tym naszym, w tej naszej duchowej walce, żeby słuchać Boga, mieszkać w Bożym Słowie, żeby sobie też katechizm poczytać. Ja odkrywam ostatnio moc i wartość katechizmu. Jest aplikacja taka, katechizm Kościoła katolickiego. Można sobie znaleźć i przeczytać, co na ten temat mówi katechizm. I można pewne rzeczy sobie wyjaśnić. Więc podsumowując, jak stawać się zwycięskim Mojżeszem, żeby nie być przegranym Judaszem? Pierwsze to modlitwa. Przychodzić do Boga, przychodzić do Jezusa, żeby usłyszeć ponownie: jesteś moim kochanym dzieckiem. Uciekać od niezdrowej samotności do wspólnoty, chociaż nie jest łatwa, ale budować wspólnotę. Mieć świadomość tego, że jestem grzesznikiem, upadam i być pokornym, po prostu pokornym. I ostatnia rzecz, chociaż pewno jest ich więcej, Słowo Boże. Pytać Boga. Pytać Pana Boga, czy mu się to podoba, co ja chcę robić. Dzisiaj wielu młodych ludzi i nie tylko jest nieszczęśliwych, bo sobie budujemy życie na własnym planie. Wymyślamy sobie życie, nie pytając Pana Boga, nie mając świadomości, że w życiu uczestniczymy w duchowej walce. Nie da się bez walki. Jeśli nie będziemy uczestniczyć w tej walce, to możemy stać się jak Judasz. Ale jeśli podejmiemy wyzwanie, będziemy chcieli ciągle wzrastać, Bóg nam pomoże i będziemy jak Mojżesz zwycięzcy dla siebie, ale też dla innych.